Cześć, halo, siemano, na tysiąc subów ten U S P, łapka w górę, komentarz, subskrypcja, no i trzeba mieć swój trailing w opisie na swoim kanale. Zapraszam. A jak widzimy jeszcze, już niedużo zostało, ładna liczba, siedemset siedemdziesiąt siedem subów. Możesz być pierwszym, który to zepsuje. Ja tam nie będę płakał, chyba że w drugą stronę mi zepsujesz, no to, to będzie mi smutno. No dobra, a dzisiaj tak sobie przeglądałem te ceny tych skinów i zastanawiałem się, jak długo może trwać taka bessa, czyli takie przeciwieństwo hossy. No bo nie powiem, ostatnio tak właśnie analizuję, co tu dalej robić. Te ceny są już takie dołujące i postanowiłem sobie spojrzeć w przeszłość, jak to było kiedyś, jak długo takie bessy potrafiły trwać i zauważyłem coś ciekawego. I jakbyście na przykład się zastanawiali, czy sprzedawać teraz swoje rzeczy, czy nie, no to zaraz sobie wszystko przeanalizujemy i możecie dojść do jakichś własnych wniosków. E, ogólnie ciężko było znaleźć jakieś takie itemy, które tak mniej więcej odpowiadają temu, co się dzieje na rynku i żeby one jeszcze były na tyle stare, żeby pokazać nam dobrą historię, ale zaraz wam wszystko pokażę. Więc tak, na przykład taki żywiołek wody, już stary skin, więc wiadomo, jakoś on tam na, na rynek reagował. I jak możemy sobie zobaczyć, że kiedyś no te ogólnie te ceny były takie w miarę dosyć stabilne. Oczywiście te wykresy nie pokazują maksymalnych i minimalnych cen, one tylko takie uśredniają bardziej tą cenę, ale tendencję można sobie sprawdzić. Więc jak widzimy, kiedyś te wzrosty i spadki były takie dosyć długo, krótkoterminowe. Na przykład tu mamy jakiś wzrost, to jest kwiecień dwa tysiące szesnasty i potem do takiego samego poziomu lub wyższego wracamy luty dwa tysiące siedemnasty, czyli trwało to około dziesięć miesięcy. Ale jak sobie zobaczymy, na przykład tutaj coś było. Nie pamiętam, co się wtedy działo. Był marzec dwa tysiące dwudziesty pierwszy, mieliśmy taki pik dosyć cenowy. I jak widzimy, żeby to wróciło na ten sam poziom albo wyżej, musieliśmy czekać aż właśnie do tego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. I założę się, że gdzieś tutaj w tym okresie, na przykład tutaj albo coś takiego, też była prawdopodobnie taka narracja, że a, rynek się kończy, że te ceny już nie odbiją, że już tam ludzie tracą zainteresowanie, bla bla bla, takie rzeczy wiadomo. Ale jak widzimy, właśnie przyszedł marzec, jakiś, e, jakiś szum się zrobił wokół gry i tak dalej. No i nam ceny wystrzeliły i nawet były większe niż wtedy tutaj obecnie. No i trwało to dwa lata, więc historycznie patrząc jeszcze trochę czasu mamy. Oczywiście nigdy też nie ma takiej pewności, czy to nie była już ostatnia hossa, czy jeszcze będą kolejne, ale jak widzimy, długoterminowo ten rynek ogólnie sobie dobrze radzi. Tu jednak mamy już przestrzeń aż dziewięciu lat, więc teoretycznie jest możliwość, że takie coś nam się jeszcze powtórzy, ale być może właśnie za pół roku, za rok, nie wiadomo jak długo te spadki będą trwały i też nie wiemy, czy się kiedyś skończą. Być może się już nie skończą. Dobra, tutaj akurat Cloud nine Streamhacka dwa tysiące czternaście jest dosyć odporny na takie sytuacje, bo widać, on sobie cały czas leci do góry. Swoją drogą można by się temu przyjrzeć, kurczę, tylko już tak trochę wysoko jesteśmy. Ale jak na przykład kapsuła z Dreamhacka miała swoje A T H We wrześniu, ciekawe, a bo wtedy tak wszystko super mocno wyleciało z tych Dreamhacków, już pamiętam, do góry poszło. O, i do tego nam jeszcze bardzo dużo brakuje. Jesteśmy na jednej trzeciej, to wtedy było, więc tak średnio to wygląda. No i możemy zobaczyć, że tutaj mieliśmy taką jedną sytuację, trwała około roku, potem znowu tutaj mieliśmy, która trwała około roku. No i tak samo mieliśmy dwuletnie potem spadki, aż do kwietnia zeszłego roku. Więc jak widzimy, to właściwie się sprawdza na, na większości przedmiotów, że najdłuższa na razie taka bessa to były około dwa lata. No chyba że ktoś tutaj kupował, ale już wystarczy spojrzeć na, na wykres, żeby sobie uświadomić, że to było, hmm, że tak powiem, mało inteligentne zagranie. No to tutaj sobie poczekał trzy lata, <laughs> żeby odrobić to, co włożył. Dobra, teraz na przykład takie kapsułki. One są no już na takim trendzie spadkowym dosyć długo, od listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego. I dobra, mógłbym wam tutaj dalej pokazywać, ja sobie otworzyłem tego więcej, ale mniej więcej wszystko tak samo się zachowuje, z małymi tam wyjątkami. O, jeszcze tutaj w sumie taki rekordzista, skrzynia <laughs> Shattered Web operacyjna. Ona w dwa tysiące dwudziestym miała pik, to w, w lipcu. No i musiała też czekać aż do kwietnia, żeby <laughs> wzbić się powyżej tego, co była tutaj. No dobrze, patrząc na te itemy, patrząc na tą historię, możemy mieć cień nadziei, że jakaś hossa się jeszcze zdarzy. Przynajmniej jakieś odbitki z tego, co mieliśmy teraz. Ile to potrwa, nie wiemy. Obecnie ten rynek jest no, w średniej kondycji. Valve robi trochę złe ruchy, jeżeli chodzi o, o rynek. Ale jeżeli zapytalibyście mnie, czy ja sprzedaję swoje tysiące kapsuł, skrzynek i naklejek w tym momencie, no nie. Ja się jeszcze nie poddaję. Czekam na jakąś kolejną odbitkę. Na razie sobie powoli mimo wszystko dokupuję tych rzeczy. Mam nadzieję, że się na tym nie przejadę. Jednak jeżeli chcecie inwestować, no to musicie liczyć się z tym, że to są pieniądze, które możecie stracić do zera w niektórych przypadkach. Ja tak robię. Ja w ogóle nie wliczam tego, co mam w ekwipunku Steam, tak jakby do moich finansów. No i wam też tak polecam robić. Ja na razie się wstrzymuję, dokupuję sobie powoli rzeczy. Zaczynam też trochę flipować, no, żeby nie siedzieć i nie nudzić się, a żeby coś z tego mieć i czekam na kolejną hossę. Mam nadzieję, że w przeciągu roku coś zobaczymy, będzie ciekawiej na tym rynku. No i to by było tyle. Napiszcie, czy wy sprzedajecie swoje inwestycje, czy czekacie, czy macie nadzieję, że to jeszcze tak jakoś fajnie odbije. Oczywiście zapraszam jeszcze na Twittera do konkursu na U S P. Dzięki za uwagę i siemano.